Pokażę Wam dzisiaj wersję klasycznej iluzji z przepiłowaniem kobiety na pół. Do tego efektu zamiast kobiety wykorzystamy talię kart. Oprócz talii użyjemy również skórzanej etui na karty. Karty umieszczamy wewnątrz i zamykamy. Teraz czas na najważniejszy element – stalowe ostrze. Umieszczamy je w przygotowanej szczelinie i wykonujemy magiczny gest. Nasze ostrze może teraz bez problemu przeciąć talię na pół. Zobaczcie, dwie części talii rozdzielonej przez ostrze. Teraz, aby dopełnić iluzję, ponownie składamy talię, wyciągamy ostrze oraz uwalniamy karty. A co do kart, każda z nich jest w nienaruszonym, doskonałym stanie.